Cześć wszystkim! Mam dla Was dziś naprawdę ekscytującą wiadomość. Nasz najnowszy produkt, Modbus Air, dostarcza rozwiązania do łatwego integrowania urządzeń Modbus przez Loxone Air. Ale zanim przejdziemy do szczegółów dotyczących nowego produktu, zasubskrybuj nasz kanał na YouTube, aby nie przegapić żadnych nowości, aktualizacji ani ekscytujących projektów w przyszłości. Zaczynamy! Większość z Was zapewne wie z doświadczenia na placu budowy, że położenie kabli w budynku nie zawsze wchodzi w grę, a wersja bezprzewodowa jest po prostu szybsza i łatwiejsza w implementacji. Dokładnie dlatego opracowaliśmy Modbus Air. Modbus Air od Loxone umożliwia bezprzewodowe integrowanie urządzeń z interfejsem Modbus RTU, takich jak liczniki energii, wallboxy, pompy ciepła i wiele innych. Dzięki interfejsowi Modbus RTU urządzenia można zintegrować bezprzewodowo do automatyki domowej i budynkowej. Możliwe jest indywidualne ustawienie prędkości transmisji oraz parzystości. Dodatkowo obsługiwane są typy danych o 16 i 32 bitach. Modbus Air zasilany jest napięciem roboczym 24 V DC za pośrednictwem dwóch pomarańczowo-białych przewodów. Następnie urządzenie Modbus, np. licznik energii, podłącza się za pomocą dwóch niebiesko-brązowych przewodów. Aby zapewnić bezproblemową komunikację, konieczne jest połączenie masy zarówno zasilania, jak i urządzenia Modbus. Dodatkowo dołączony w zestawie rezystor 120 ohmów musi zostać podłączony między zaciskami A i B urządzenia Modbus. Po wykonaniu tych czynności można kontynuować integrację za pomocą Loxone Config. Modbus Air wyszukuje i dodaje się za pośrednictwem okna dialogowego nauki Loxone Air. Następnie należy ustawić prędkość transmisji połączenia szeregowego oraz parzystość zgodnie z arkuszem danych urządzenia Modbus RTU. Teraz można stworzyć własne urządzenie Modbus i wprowadzić adresy wejść-wyjść, polecenia oraz typ danych zgodnie z kartą katalogową producenta. Możesz też skorzystać z szablonu obszernej biblioteki Loxone. W moim przykładzie używam szablonu trójfazowego licznika energii Modbus od Loxone. Wystarczy pobrać szablon z biblioteki i dodać go dwukrotnym kliknięciem. Teraz mogę wybrać predefiniowane urządzenia, a dzięki szablonowi wszystkie adresy wejść, wyjść, polecenia i typy danych są już poprawnie wprowadzone. Niezależnie od tego, czy chcesz zintegrować liczniki do inteligentnego zarządzania energią, pompy ciepła do efektywnego rozprowadzania ciepła i chłodu, czy wentylację pomieszczeń mieszkalnych w celu zwiększenia komfortu, Modbus Air Loxone pozwala szybko i łatwo podłączać różne urządzenia Modbus RTU w instalacjach klientów. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Życzę Wam dużo frajdy z nowym produktem, a jeśli podoba Wam się ten film, dajcie mu kciuka w górę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.